Cześć! Nazywam się Michał Kruszyński i jestem ekspertem do spraw zrównoważonego rozwoju oraz prezesem Planet A Foundation. Podczas tego szkolenia opowiem Ci o tym, dlaczego prowadzenie zrównoważonego i ekologicznego biznesu turystycznego jest czymś dobrym, dlaczego zielona turystyka się opłaca oraz jak prowadzić swój biznes w sposób zrównoważony, w jaki sposób komunikować to, że jesteśmy przyjaźni środowisku. Dlaczego warto prowadzić biznes, który jest zrównoważony ekologicznie? Pierwszym powodem będzie troska o nasze środowisko. Dlaczego każdy z nas powinien troszczyć się o środowisko? W miarę rozwoju cywilizacyjnego człowiek w coraz większym stopniu oddziaływuje na środowisko naturalne, czego efektem są często nieodwracalne zniszczenia. Musimy pamiętać, że to właśnie natura dostarcza człowiekowi pożywienia czy miejsca bytu. Dlatego dążenie do maksymalnego ograniczania negatywnego wpływu to jeden z najważniejszych celów w obszarze dbałości o środowisko naturalne. Dbanie o środowisko to podwójna korzyść, ponieważ oprócz zdrowia oszczędzasz również pieniądze. Myślę, że każdy z nas czuje się w pewien sposób związany ze środowiskiem. Czyste środowisko jest niezbędne nie tylko dla naszego zdrowia i samopoczucia, ale także dla przetrwania przyszłych pokoleń. Powietrze, którym oddychamy, jest najważniejszym zasobem, jaki zapewnia nam środowisko. Między innymi od jego stanu zależy nasze zdrowie. Złej jakości powietrze znacząco obniża komfort życia i niesie za sobą poważne konsekwencje dla zdrowia. Rocznie z powodu zanieczyszczenia powietrza umiera aż 45 tysięcy Polaków. Drugi powód to ekologicznie często znaczy taniej. Dlaczego prowadząc biznes w zgodzie ze środowiskiem oszczędzamy lub zyskujemy? Jak dowiecie się z późniejszych części szkolenia, bycie eko jest również opłacalne finansowo. Jeśli odkupujemy niektóre produkty z drugiej ręki, naprawiamy je lub przerabiamy, to zwyczajnie nam się to opłaca. Jeśli sami produkujemy swoją żywność lub swoją energię, to możemy na tym zarobić. Im więcej oszczędzamy, tym mniej wydamy. Warto zrozumieć, że rozwiązania ekologiczne to często rozwiązania tańsze lub takie, które długofalowo przynoszą większe zyski. Trzecim powodem będzie to, że klienci kochają ekologię. Jak ekologia stała się ważną wartością dla klientów? Dlaczego warto chronić środowisko? Według raportu TNC 48% badanych podaje, że głównym powodem jest dbałość o zdrowie oraz troska o przyszłe pokolenie, aż 49% osób. Co trzeci ankietowany uważa, że przyroda jest wartością samą w sobie, a 18% twierdzi, że środowisko trzeba dbać bez względu na oszczędności i kwestie ekonomiczne. Ponadto ponad połowa pytanych Polaków potwierdza, że stan środowiska naturalnego zależy przede wszystkim od naszej aktywności. W ciągu ostatnich 4 lat wzrósł odsetek osób regularnie segregujących odpady, w tym roku jest to 68%. Dla zdecydowanej większości Polaków, 86%, zmiany klimatu są poważnym problemem środowiskowym.
Jak staramy się indywidualnie dbać o nasze środowisko? Prawie 3/4 z nas korzysta z toreb wielokrotnego użytku, a połowa stara się unikać nietrwałych produktów oraz wybiera towary produkowane w okolicy miejsca zamieszkania i takie, które mają ekologiczne opakowanie. Blisko 3/4 Polaków zwraca uwagę na ograniczanie zużycia wody. Ponad połowa deklaruje, że gdy tylko ma taką możliwość, zamiast samochodu wybiera komunikację miejską lub rower.
Jeśli zainteresował Cię ten materiał, to załóż darmowe konto i kontynuuj kurs na kadryturystyczne2025.pl.